Nawet papierosów już nie palę, tylko palę, proszę was, najlepsze cygaretki, kurwa, Davidoff sprowadzane dla mnie. Lubię sobie zapalić taką cygaretkę, kurwa. Bogactwo, część główna, skurwysyny! To jest mój budzik! Ponieważ mój poprzedni samochodzik się rozpierdolił, kupiłem sobie nowego Rustlera. Proszę bardzo, kurwa, w Polsce kosztuje 2000 zł, więc wydałem 4000 w tym roku na same, kurwa, zabawki. To będę chlał za moment!
Patrzcie, biedaki, kurwa, na pewno już wam teraz cieknie z pizdy albo stoją kutasy.
Słuchajcie, kurwa, dzisiaj mi nastrój się zepsuł, bo nie udało mi się opluć żadnego Polaka ani Polki, a dlatego postanowiłem pójść na zakupy. I kupiłem sobie oczywiście tak. Dwa żele pod prysznic Hugo Bossa.
Patrzcie, kurwa! Nowy roli, kurwa! Nowy roli, kurwa, od szatana, patrzcie, skurwysyny! Ja pierdolę, kurwa!
Haha, jebie was, kurwa, biedne chuje.